Cześć. Jak oglądacie mnie pierwszy raz, to ja się nazywam Supergracz i dziś robimy pranka nauczycielce.
Oh, I will find and kill you.
<laughs> No i się psikus udał. To co, oglądam następny? A więc następny się rozpoczyna. Tak jak chcieliście. Ale nie wiem za bardzo, co my będziemy tutaj teraz robić. A, chyba musimy tędy wyjść. Tak, musimy tędy wyjść. Dobra. <laughs>
I will get you
I psikus udany. To do następnego. Pa, widzowie.